Spot rozpoczyna się w mieszkaniu. Rodzice zajmują się codziennymi czynnościami. W pomieszczeniu znajduje się kilkuletnia dziewczynka. Następnie szkolne przedstawienie. Ta sama dziewczynka, przebrana za złotą rybkę, występuje na oświetlonej scenie razem z innymi dziećmi. Na widowni siedzą rodzice. Na końcu na ekranie pojawia się tekst czytany dziecięcym głosem. Widoczne jest białe logo Rzecznika Praw Dziecka oraz adres strony internetowej glosdziecka.brpd.gov.pl.
Pomóż mi z tym krawatem.
Mama! Nie chcę warkoczyków. Ty mówisz, złota rybko.
Powiedz, jakie jest twoje życzenie. Twoje życzenie.
Chciałabym, żebyście mnie słuchali. Głos dziecka w roli głównej. Wysłuchaj go.